O co chodzi? Gotowe. Co? Gotowe.
<laughs> Czy wy to widzicie? O, nie wierzę. Znaczy w sensie, y, tak jest.
Więcej pracy.
Y, tak jest w Warcrafcie trzy, w sensie creepy. Aha, ja już w tym momencie nie mam drewna na drugą farmę. Dobra. Nie, nie paladyna.
Gotowe.
O kurde.
O co chodzi?
Dobra, i pójdziemy gościem na zwiat, czego zazwyczaj nie robię, ale to, to była już głupota z mojej strony, to co zrobiłem w tym miejscu.
Więcej pracy.
No, ale to się zdarza, po prostu z kopalni creepy zawsze mają większy zasięg budzenia się i triggerowania niż te creepy zwykłe, więc jak się postawi za blisko coś kopalni, tak jak ja tutaj, no to one automatycznie się striggerowały, co oczywiście ma dużo sensu, nie?
Gotowy do akcji. Jakie masz rozkazy?
W sumie zróbmy od razu tą, tą kopalnię.
Zbuduj
Nie bardzo. Jest opcja.
Tak.
Nie, nie, nie.
Powiedz tylko słowo. Zbuduj więcej
No mogłem pomóc mu budować w sumie.
To ja już pójdę.
Czego ci trzeba?
O kurde.
Dobra, kto chce
To ja już pójdę. Dobrze.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, co ja tam zrobiłem.
Do roboty. Z drogi!
Gotów do pracy.
Ze śmiercią będzie ci do twarzy!
Ej, dobra.
Gotowy do akcji.
Kurde, no głupio to zrobiłem.
Powiedz tylko słowo. Oczywiście.
Co? Nie, no ja nie wiem. Nie czaję tego, bo jest generalnie taka mechanika, jeżeli nie wiecie. Yy, w Warcrafcie, jeżeli za- zaatakujecie swojego, to wtedy przestaje was namierzać teoretycznie jakby creep, który was atakuje. Jak ja teraz zaatakuję Muradinem swojego, to widzicie, on się przełączył, ale wcześniej, nie wiem dlaczego, jak wiecie, przełączałem teraz dopiero co, yy, przełączałem właśnie, atakowałem jakby swojego, no to to mi nic nie dało ostatecznie. Bo tak czy siak,
Dlaczego ja
nie wiem, czy był <laughs> sens budować tamtą farmę, bo tak czy siak, no nie, nie przestał mnie namierzać ten nieszczęsny creep. Nie wiem, jak to do końca działa, ale no wiem, że ludź jest po drugiej stronie, więc to jest na pewno jakoś tam pocieszające.
Dla krasnoluda!
Aj, myślałem, że zdążę, zanim on rzuci tą swoją miejkę.
Gotów do pracy.
Dobra. No i widzicie, teraz atakuje i on się przełączy na coś innego, nie?
Gotów do pracy. O co chodzi?
Dobra, zostawmy jednego albo dwóch.
Więcej pracy?
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Powinniśmy tu już dawno tartak zbudować. O ile w poprzedniej grze o tym nie zapomniałem, no to w tej już oczywiście.
Dobrze.
Już nie wspomnę o tym, że farm nam brakuje. No.
Daj mi coś do roboty.
Dobra, spróbujemy złapać ten zielony. Ja pierdzielę, ależ ja naprawdę strasznie niedbale gram ostatnio. <clears throat> Może za bardzo, nie wiem, się fokusuję czy coś. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale gram niedbale.
Dla krasnoluda. Daj mi coś do roboty.
Ale po prostu brak jakby skupienia, bo przeziębienie, coś tam, no nie wiadomo. W każdym razie gram niedbale i trzeba to będzie poprawić.
A jest?
Więcej pracy? No już,
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Gotowe.
Z drogi!
Dobra.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Wybrońmy trochę to miejsce.
Daj mi coś do roboty.
Czy wybrońmy?
Potrzeba więcej drewna.
W drewnie robi całkiem sporo chłopa, nie?
Gotowe.
Budujmy jeszcze jedną farmę.
Gotowy do akcji.
I tutaj też jeszcze jedną wieżyczkę. Mamy jeszcze jednego piechura, nie zbudowałem w ogóle tego sklepiku.
Jakie masz rozkazy?
No już, już.
Mistrz, po prostu mistrz, nie? Dobra, wiecie co, skoro ich mamy sporo na drewnie,
Co? Więcej pracy?
to niech pomogą tutaj, zobaczymy.
Gotowy do akcji. Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Powiedz tylko słowo.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Co?
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Co? Gotów do pracy.
Daj mi coś do roboty. Ruchy, ruchy!
Gotowe.
Z drogi!
Tak.
Niech się zacznie rzeź.
Więcej pracy?
Twój rozkaz? Co rozkażesz?
Gotów do pracy.
Jasne.
Dobra.
O co chodzi?
Niech się zacznie rzeź.
Więcej pracy? O co chodzi? To ja już pójdę.
Zajście dla krasnoluda!
Okej.
I ciuta.
Wróćmy się do sklepiku. Dobra. Tu się wszystko zrobiło jak należy. Czterech dotrze tutaj. Ten gość może pójść do drewna. Expa mamy.
Potrzeba
Teoretycznie nie jest tragicznie, ale... No właśnie, teoretycznie.
Daj mi coś do roboty. Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Podleczmy się.
Daj mi coś do roboty.
Kupmy jeszcze to, też użyjmy od razu.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Gotowe.
Chodźmy na ten drugi kamp.
Tak? Dobrze.
Odpalmy tego crittera, czy jak to tam się nazywa. Niech to tu podejdzie, sprawdzi tą kopalnię, sprawdzi tą. No kurde, to duży kamp. <laughs> Nie wiem, czy ja chcę to bić. Nie, dobra, podejdziemy, zobaczymy, co się tam będzie działo. W sumie zróbmy jeszcze, kurde, kuźnię.
O co chodzi?
Wreszcie tak normalnie, odpowiednio wcześnie, a nie tak jak zwykle, czyli za późno. Znaczy, odpowiednio wcześnie to i tak jest pewnie za późno, ale...
Gotowe.
Dobra, on tego widzę, że nie zrobił. Szybko go załadowało, więc to może być nawet ten sam gość co poprzednio. Tak naprawdę. Spróbujemy go... O, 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 jakaś milicja. To dobra wiadomość.
Badania zakończone.
Wejdziemy mu na plecy. Bardzo dobra wiadomość dla nas. Co on chce creepować tą milicją? Ale oni daleko idą. Czy on będzie mnie raszował?
Przejście dla krasnoluda! Ruchy, ruchy! Z drogi!
Ej, o co tu chodzi? O co tu kurde chodzi z tą milicją?
Przejście dla krasnoluda! Z drogi! Do broni! Genialne! Ruchy, ruchy!
Ulepszenie gotowe.
Przejście dla krasnoluda!
No nie czaję.
Z drogi!
Odrobinę.
Patrzaj ino na to! Ze śmiercią będzie ci do twarzy!
O, o, o.
Przejście dla krasnoluda!
Gotowe.
No kij ze sklepikiem w zasadzie.
To jest?
Szczerze powiedziawszy.
Aż zobaczysz mnie w akcji. Daj mi coś do roboty.
Dobra, wycofał się, to dobra wiadomość. Czy, no to chyba ten sam typ, szczerze mówiąc.
Mnie w akcji.
No czekamy na expa... Znaczy no. Weźmiemy sobie pandę tak jak poprzednio.
Daj mi coś do roboty. Genialne! Niech się zacznie rzeź.
Gdzie on jest? On musiał te, on musi gdzieś tędy iść.
Gotów do strzału!
Więcej farm. Co? Tu nie można budować. To ja już pójdę.
No zobaczmy, czy on tutaj nie creepuje gdzieś.
Masz już jakiś cel?
Nie, niby nie. Czy on się teleportował?
Daj mi coś do roboty. Przejście dla krasnoluda.
Dobra, naklipujmy tego. Ten tam. Patrzcie, milicja. <laughs> Co tu się dzieje? Ej, nie, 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 nie chcę go stracić.
Ruchy, ruchy!
Z drogi! Przejście dla krasnoluda!
What the fuck?
Kogo zakatupić? Gotowe. Przejście dla krasnoluda! Dlaczego ja zobaczysz mnie w akcji?
Kurde.
Ulepszenie. Już biegnę! Do broni! Daj mi coś do roboty. Kogo zakatupić? Chcesz łyka? Czego tam? Do broni! Zmiażdżę ich!
Patrzcie na to. Może go dorwę.
Daj mi coś do roboty.
Nie, chyba nie. Ej, no zabiję gościa.
Dlaczego ja zobaczysz mnie w akcji?
Nie, nie zabiłem.
Z drogi! Patrzaj no na to!
Huh.
Daj mi coś do roboty.
No to też ewidentnie jest ten sam gracz. Znaczy, nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że to może być ten sam gracz. Ze względu na fakt, że no nie jest najmocniejszy ewidentnie. Nie mówię, że ja jestem, nie? Żeby nie było.
Daj mi coś do roboty.
Ale no on ewidentnie jest nawet słabszy ode mnie. A ta milicja to ja nie wiem, to było takie dzikie. Gdzie jest ta milicja? Czy oni tu coś... Czy on wyczyścił te, tego expa i mi tu coś postawił? On wyczyścił tego expa, ale nic nie postawił na szczęście. Dobra, czekajcie, podleczmy się.
Gotowe.
Skoro mamy to leczenie. Dobra, robię od razu zamek w sumie.
O co chodzi?
Potrzeba więcej drewna.
Dobrze. Tak?
Daj mi coś do roboty.
On tego, tej kopalni nadal nie ma. Zobaczmy tamtą jeszcze. Może gdzieś go się uda. Kurde, po co ja te na pandzie buty szybkości biorę? Jak on później tak zapierdziela, że cała reszta zostaje totalnie w tyle.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Jakie masz dla mnie rozkazy?
Potrzeba więcej drewna.
Nie, nie, to jest nadal... No dobra, dobra, to na razie w sumie nie jest źle, więc sobie złapiemy jakiś kolejny creep camp i tyle.
Ruchy, ruchy! Do broni!
A nie używajmy tego Stormbolta, na co?
Ze śmiercią będzie ci do twarzy!
Szpony ataku, czemu nie? Dobra.
Ktoś tu sobie nieźle naważy.
Sklepik. Zwój leczenia.
Miejsca w ekwipunku.
Na pandę proszę mi tu zwój leczenia. Miksturę niewrażliwości, dobra.
Ruchy, ruchy! Jestem twoim strzelcem!
I co dalej? Zobaczmy to. No i trzeba by go pocisnąć, ale szczerze mówiąc, żeby go pocisnąć, to by trzeba jakichś kanonierów mieć, bo on tych wież ma nastawionych od cholery.
Więcej pracy?
Przejście dla krasnoluda!
No złapiemy ten creep camp.
Jakie masz rozkazy? Jestem twoim strzelcem!
Badania zakończone.
Ruchy, ruchy! Patrzaj Masz już jakiś cel? Z drogi!
Na
Daj mi coś do roboty.
Chcesz łyka?
Buty z Quel'Thalas. Znaczy nie, to chyba nie daje szybkości, to daje... Zwinność, tak, zwiększa zwinność, dobra.
Przejście dla krasnoluda!
Dobra, chodźmy pod najemników, kupimy sobie jeszcze jednego tego.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
I zaczniemy robić czerwone chyba creep campy.
Niech się zacznie rzeź.
Niskie koszta, no dobra, trudno.
Daj mi coś do roboty.
O co chodzi?
Ej, co tu się wydarzyło, że tu tylu ich robi w tym złocie?
To ja już pójdę.
Z drogi! Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Ruchy, ruchy!
Ulepszenie gotowe.
Genialne! Jakie masz dla mnie rozkazy?
Gotowe.
Au.
Czego ci trzeba? Dobra. Ja się tym zajmę. Czego ci trzeba? Czym cię uraczyć?
Kurde, straciłem piechura.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Zaraz stracę króla góry jeszcze.
Jakie masz rozkazy?
Ja pierdzielę. Dwóch piechurów straciłem. No nie, no ja tak zasysam momentami, że to...
Z drogi! Ruchy, ruchy! Genialne!
Potrzeba więcej drewna.
Daj mi coś do roboty.
Dobra, i nie mam volta.
Więcej pracy? No już, już.
W sensie sklepiku, nie?
Potrzeba więcej drewna.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. To jest?
O! No dobra.
Co? To ja już pójdę.
On ma rycerzy już, kurde.
Napitku?
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Chcesz łyka?
Badanie zakończone.
Czym cię uraczyć? Daj mi coś do roboty.
Sobie nieźle na was.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Dobra, wycofuję się.
Wejście dla krasnoluda! Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Tak.
Daj mi coś do roboty.
Kurde.
Genialne!
To było ciężkie. Zobaczmy, czy tam jakiegoś expa nie zrobił przypadkiem.
Przejście dla krasnoluda!
I też idziemy pod rycerzy w takim wypadku.
Potrzeba więcej drewna.
Z drogi!
Gotowe. Więcej pracy?
Wróg atakuje nasze oddziały!
Nie, no dobra, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Zobaczmy jeszcze, co tam się dzieje. Ale ogarnął się trochę bardziej, bo miał jakieś miksturki czy coś w tym stylu.
To jest? Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Napitku?
Daj mi coś do roboty.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Okej, jest zastawiony wieżyczkami nadal.
Potrzeba więcej badania zakończone.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Orb of Fire się podobno bierze
Daj mi coś
Badania zakończone.
teraz w ciemno. Dobra, idźmy na drugi czerwony.
Przejście dla krasnoluda!
Chyba jest w miarę bezpiecznie. Te farmy, kurczę, mi tutaj dużo dały, bo nie mógł się dostać do wieżyczek.
Daj mi coś do roboty.
Ale ja pierdzielę, ja mam pięć tysięcy złota, nie no. O nie.
Rozumiem.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Ale fatalnie, nie wierzę.
Ruchy, ruchy!
Nie no, muszę się troszeczkę ogarnąć z tym graniem w Warcrafta. W sensie wiecie, ja nadal sobie gram na luzie, ale to boli, jak się to widzi, nie?
Gotów do pracy.
Badania zakończone. Sobie nieźle na
Gotowe.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Kurde, ale on obrywa.
Z drogi!
Gotów do pracy.
Daj mi coś do roboty.
Dobra, mamy piąty poziom i to...
Brak miejsca w ekwipunku.
Medalion odwagi, dobra.
Daj mi coś do roboty. Przejście dla krasnoluda!
To jest już jakoś tam dobra wiadomość.
Gotowe. Gotów do pracy.
Co, sprawdź. Aha, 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 on wie.
Ruchy, ruchy! Z drogi!
Dobra.
Ruchy, ruchy!
Potrzeba więcej drewna.
Ja mam od cholery złota, a nie mam drewna.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
To jest bolesne.
Z drogi! To jest?
<clears throat> Dobra.
Gotowe.
Zrobimy... E, nie, zrobimy paladyna.
Gotowe.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Gotów do pracy.
Daj mi coś do roboty.
Trzeba by flarę na kanonierach opracować.
Potrzeba więcej drewna.
To jest?
Dobra, on się chyba cofnął. Stąd.
Przejście dla krasnoluda!
Czekam na twe rozkazy.
Dobra, mamy rycerza.
Gotów do pracy.
Przejście dla krasnoluda! Z drogi!
No!
Ulepszenie gotowe.
Ruchy, ruchy!
Gotowe.
Co? Sekundę.
Gotów do pracy.
O kurde, akurat wróciłem. Ja pierdzielę.
Stawiam.
Co tu się dzieje?
Przejście dla krasnoluda!
Stawię czoło niebezpieczeństwu. Myślę sobie nieźle na was.
Gdzie on jest?
Z drogi!
Ja pierdzielę, byłem A F K. O, uciekaj!
Czego ode mnie żądasz?
A ja to chyba przewalę. Starcie.
Ze śmiercią będzie ci do twarzy!
Cię uraczyć.
Daj mi coś do roboty. S? Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
O.
Daj mi coś do roboty.
Nie za dobrze.
Ruchy, ruchy!
Ktoś tu sobie nieźle nabawi.
S? Hmm? Z drogi! Przejście dla krasnoluda!
O ja pierdzielę.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Genialne!
Chcesz łyka?
Daj mi coś do roboty.
Gotów do strzału! Czego ci trzeba?
Ruchy, ruchy!
What the fuck?
Nie lękam się sługusów ciemności.
On przeżył? <laughs> Okej, dobrze wiedzieć.
Brak miejsca w ekwipunku.
S?
Dobra, użyj tego.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Hmm?
On przeżył.
Hmm? Przejście dla krasnoluda!
Czym cię uraczyć? Dopiszę ci to do rachunku.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Daj mi coś do roboty. Genialne!
Czekam na twe rozkazy. Zawaliła się nasza kopalnia złota.
Dobra.
Tak? Dobrze.
Kij z tym, on mi wyczyścił wcześniej tego kampa, więc...
O co chodzi?
Chyba jeżeli tam się nie rozstawił... Kurde, cholerny kurier. Musiał akurat przyjechać, nie?
Stawię czoło niebezpieczeństwu.
O ja pierdzielę.
Nie lękam się sługusów ciemności.
Wróg atakuje nasze
Daj mi coś do roboty.
O kurde!
oddziały!
Drogi!
Więcej pracy?
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Porąbany. Wiedziałem, że tak może się zdarzyć. Po prostu wiedziałem.
Na twe rozkazy.
Jak sobie życzysz?
Ruchy, ruchy!
Ach.
Bierem się do walki.
Dobra.
Daj mi coś do roboty. Z drogi!
Wasza miłość?
Wskaż nam cel. Masz kurwę! Ołów trzepie!
Zbuduj więcej.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Już są umarci.
Fuh.
Co? To ja już pójdę.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Daj mi coś do roboty. Się udać. Zajście dla krasnoluda! Wskaż nam cel. Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Na
Daj mi coś do roboty.
Jakie jest twe
Jestem na twe wezwanie.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Wskaż
To jest? Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Z drogi! Się do walki. Ruchy, ruchy!
Czego ode mnie żądasz?
Gdzie mam się udać? Daj mi coś do roboty.
Jestem na twe wezwanie.
Już tu sobie nieźle nabawi.
Stawię czoło niebezpieczeństwu.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Daj mi coś do roboty.
Dlaczego ja zobaczysz mnie w akcji? Wejście dla krasnoluda! Daj mi coś
Ktoś tu sobie nieźle naważył.
Śmiercią wejdę do twarzy!
Czego ode mnie żądasz? Za honor.
Dlaczego ja zobaczysz mnie w akcji? Bierem się do walki. Chcesz łyka? Daj mi coś do roboty. Wskaż cel. Dlaczego ja zobaczysz mnie w akcji? Gdzie mam się udać? Daj mi coś do roboty.
Nie lękam się złych w ciemności.
Hmm?
Bierem się do walki. Witaj! Daj mi coś do roboty. Jakie masz dla mnie rozkazy? Dlaczego ja zobaczysz mnie w akcji? Hmm?
Ja pierdzielę.
Hmm?
Napitku?
Daj mi coś do roboty.
Czym cię uraczyć?
Z drogi!
Czym cię uraczyć?
S? Dlaczego ja zobaczysz mnie w akcji?
Ktoś tu sobie nieźle naważył.
Hmm? Witaj! S? Gdzie mam się udać? Daj mi coś do roboty.
Napitku?
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
O co chodzi? No już, już.
Daj mi coś do roboty.
Kurde. No nie mam z chłopem szans chyba.
Tak?
Czekam na twe rozkazy.
Jakie jest
Twe życzenie.
Zajście dla krasnoluda! Hmm? Bierem się do Daj mi coś do roboty.
Dobra, zrobimy inny trik.
Gotowe.
Mam pięć tysięcy złota nadal w ogóle. Co tu się odwala?
Co? Rozumiem.
Służę wszystkim, którzy wierzą.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Daj mi coś do roboty.
Gotowe, gotowe, gotowe.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Tak?
Uuu.
No już, już.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
Bierem się do walki.
Czekam na twe rozkazy.
Chłop jak się... Znaczy no kurde, przez to, że byłem A F K, to ja tu naprawdę sporo straciłem.
Gotowe.
Dobra. Na pandzie też piąty poziom, więc nieźle.
Gdzie mam się udać?
Mhm. Dobra, dobra, dobra. Nie jest to zła wiadomość.
Daj mi coś do roboty.
O co chodzi? Dobrze.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Wcale nie ma tego dużo, chłop.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
What the fuck? Co tu się odwala? Czołgi!
Czekam na twe rozkazy.
Gotowe.
Bierem się do walki.
Daj mi coś do roboty.
Gotowe.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Co za gra?
Gotowe.
Dobra.
Daj mi coś do roboty. Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Czego ode mnie żądasz?
Daj mi coś do roboty. Ze śmiercią będzie ci do twarzy.
Czekam na twe rozkazy.
Gotowe.
Jestem twoim. Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Badania zakończone.
Ależ zrąbał chłop.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Ależ on to zrąbał w tej chwili.
Daj mi coś do roboty. Bierem się do walki. Przejście dla krasnoluda.
Atakuje nasze oddziały!
O co chodzi? To ja już pójdę.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. Hmm? Wskaż nam cel.
Kurde, co za gra.
Daj mi coś do roboty. Ruszamy. Gotów! Daj mi coś do roboty.
Wasza miłość?
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Dobra, bijemy wszystkim już w tym momencie. Nie ma to chyba aż tak dużego znaczenia. Nie ma tutaj tego aż tak dużo.
Za mój lud.
Daj mi coś do roboty.
Jak sobie życzysz?
Wskaż nam cel. Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Więcej pracy?
Huh, nieźle.
Daj mi coś do roboty.
Dobra, gra jest chyba nasza ostatecznie.
Co? Rozumiem.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
O co chodzi? Co? To ja już pójdę.
A żeby, żeby mieć pewność.
Rozumiem.
Badania zakończone.
Dobrze.
Daj mi coś do roboty.
Więcej pracy?
Ej, przecież to moje jedyne złoto.
No już, już.
<laughs> Mistrz.
Rozumiem. O co chodzi? No już, już.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
<clears throat>
Ruchy, ruchy!
Czek, zawaliła się nasza kopalnia złota.
Okej.
Co? Tak.
To zmienia postać rzeczy.
A jest?
Więcej pracy?
Z drogi!
Wskaż nam cel. Gdzie mam się udać?
A jest?
Bierem się do walki.
Teraz pytanie, czy on ma tam jakiegoś expa, czy nie.
Daj mi coś do roboty.
A nie wiem, czy to ma znaczenie aż takie.
Ruchy, ruchy! Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji.
Ulepszenie gotowe.
O co chodzi? To ja już pójdę.
Zaczekaj, aż zobaczysz mnie w akcji. A jest? Daj mi coś do roboty.
Czekam na twe rozkazy.
Gdzie mam się udać?
Tak się stanie.
A jest?
Ty sobie nieźle nawalił.
Dlaczego ja zobaczysz mnie w akcji? Daj mi coś do roboty.
Znów cię urażę.
Daj mi coś do roboty. Dlaczego ja zobaczysz mnie w akcji?
Tak się stanie.
Ja
Będzie cię.
Dobra, mamy to.
Daj mi coś do roboty.
Jestem na twe wezwanie.
Bierem się do walki. Zajście dla krasnoluda. Dlaczego ja zobaczysz mnie w akcji? Daj mi coś do roboty. Daj mi coś do roboty.
To ja pierdzielę. Nie, to jest chyba inny typ. Ale powiem wam szczerze, kolejna porą... On był dużo lepszy ode mnie teoretycznie. Czy nadal był na, na goldzie prawdopodobnie? Ja miałem ogromną przewagę. Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek, ale ta gierka poleci na pewno. Ta pierwsza to jeszcze kij, bo tam był dosyć prosty przeciwnik, ale ta druga, gdybym nie poszedł A F K, to kto wie. Przecież też mnie zaskoczył mega tą ekspansją. Bardzo fajna gierka, dzięki serdeczne za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.